No i zaczynamy kolejny dzień. Sentry Mode nam zjadł aż pięć procent przez noc, także chyba było zimno albo nie wiem, bo tylko jedno nagranie było, także jakoś tam dużo pracy nie miał. No i my już jedziemy, jedziemy teraz nad jezioro Bled i do zamku, a później jedziemy do jaskini Postoja i do zamku Predjamski. I później planujemy już wjechać ze Słowenii. Także wystartowaliśmy z hotelu o godzinie ósmej i jedziemy dalej. Mamy trzydzieści dwa procent baterii, dwadzieścia jeden mamy dowieść do jeziora i dalej zobaczymy, jak to będzie, bo w Słowenii tych superchargerów aż tak dużo nie ma jak na przykład w Niemczech. Ale przy zamku widziałem, że jest jakaś ładowarka A C, więc może uda mi się do niej podłączyć, żeby przez tą godzinkę troszeczkę podładować i myślę, że wtedy dojedziemy do superchargera w okolicach Lubiany. Także tyle, jedziemy sobie taką boczną dróżką. I jesteśmy nad jeziorem Bled. Takimi łódeczkami pływa się na tą wysepkę z tamtym kościółkiem. My tam płynąć nie będziemy. A tam na wzgórzu w oddali widać zamek, na który planujemy pojechać i stamtąd jeszcze zobaczyć sobie panoramę tego miejsca i ruszać dalej. Także na zdjęciach jezioro wygląda dużo ładniej, ale i tak jest bajecznie. I na dziewiętnastu procentach podjechaliśmy pod zamek Bled, który jest tam na szczycie. No i się tutaj będziemy ładować, a my idziemy sobie na zamek. Zobaczymy, ile w tym czasie się nam autko doładuje. trzydzieści dziewięć eurocentów za kilowatogodzinę, więc jakiejś tam tragedii nie ma. Także my ruszamy sobie tam do zamku. Zamku Bled. Jezioro Bled. Widok z zamku. Na żywo ten kolor wody jest ładniejszy niż na kamerze, muszę przyznać. Przynajmniej na moim telefonie. Tam w oddali widać jeszcze Alpy zaśnieżone. A tutaj mamy górny zamek. Zamek Bled. I co ciekawe, to największe jezioro w Słowenii. A tam, gdzie ten kościółek, to jedyna wyspa w Słowenii. <laughs> I z dziewiętnastu procent do trzydziestu pięciu procent gdzieś około godzinkę się doładowaliśmy. Tu ktoś spalinowym zostawił drugie miejsce, więc nikt mi się nie podłączył. Aczkolwiek no nieładnie, miejsca dużo na parkingu. Tamte dwa słupki nie działają, a ktoś sobie stanął tutaj i nikt inny nie mógł się podłączyć, a jedna Tesla na parkingu też stoi. Także my się doładowaliśmy. W sumie nie musiałem się tu ładować, dojechałbym na Supercharger, ale cena podobna jak na Superchargerze, więc postanowiłem sobie doładować, żeby mieć jakąś rezerwę. No i jedziemy dalej. Ruszamy do jaskini. Odłączam kabel i ruszamy. I dziewiętnaście procent dowiezione, ładujemy się Supercharger V cztery, tu następne zaraz się otwierają. Można by skoczyć do kasyna, ale czasu nie ma. Także tutaj się ładujemy, tak żeby dowieźć sobie spokojnie tam odpowiednią ilość energii do następnego miejsca. I ruszamy do Postojna Cave, do zamku i do Włoch.
dwadzieścia minut ładowania i z osiemnastu do siedemdziesięciu i ruszamy, żeby się wyrobić w czasie. Za czterdzieści osiem minut mamy być w zamku. Także najpierw zamek, a o czternastej jaskinia. I dotarliśmy do zamku w skale. Jedynym na świecie istniejący zamek w skale. Tak to wygląda tutaj. Zapowiada się ciekawie. I tędy rycerz Erazm wydostawał się z zamku. Szedł na przykład po czereśnie do doliny z drugiej strony, gdzie klimat był łagodniejszy, więc dojrzewały szybciej niż tutaj od strony wejścia zamku. I zadziwiał oblęża-, oblężających zamek, że częstował ich czereśniami, które oni widzieli, że są jeszcze niedojrzałe. Taki był z niego gagatek Erazm, który tutaj uważany jest za takiego Robin Hooda. A jak zginął? <laughs> Na wychodku siedząc, zdradził go jego służący i go odstrzelili z katapulty. Jesteśmy w najstarszej, znaczy największej jaskini w Europie. I zobaczcie sobie, że te stalagmity i stalaktyty rosną jeden centymetr od stu do czterystu lat. W takiej jaskini dopiero można poczuć, jak marny nasz ludzki żywot i jakże krótki. Właśnie wracamy kolejką z jaskini i wyobraźcie sobie, że te stalagmity i stalaktyty mające ledwie czterdzieści centymetrów są starsze niż piramidy w Egipcie. To, a my widzieliśmy takie, co mają kilkadziesiąt metrów. No, potężna jaskinia, niesamowita, największa w Europie. Nie spodziewałem się tego jadąc tutaj. I wracamy już do Tesli. Przez ponad dwie godziny dwa procent Sentry Mode nam zjadł i pewnie też chłodzenie kabiny, bo mam włączone zabezpieczenie przed przegrzaniem. No i mamy czterdzieści osiem procent. Zwiedziliśmy największą w Europie jaskinię. Polecam ją zwiedzić. Jest piękna i zdjęcia tego nie oddają. A my jedziemy już do Włoch, do zamku Miramare, do którego mamy niecałą godzinę. Może po drodze jeszcze zatrzymamy się na jakiś obiad. Także ruszamy dalej. My już, już dojechaliśmy do Włoch i idziemy zwiedzać zamek Miramare. Tak się on tutaj prezentuje przy zachodzie powoli słońca nad Adriatykiem w Trieście. Także idziemy go zwiedzać. Dowieźliśmy tutaj chyba trzydzieści osiem procent baterii, o ile dobrze pamiętam. No i pozwiedzamy zamek i jedziemy w stronę San Marino. I gdzieś po drodze do San Marino się jeszcze naładujemy i będziemy patrzeć za noclegiem na superchargerze. Także wszystkie ładowania, czas wykorzystany, nigdzie się nie nudziłem. Zawsze tego czasu mi brakuje na ładowarkach, żeby ogarnąć to, co mam do ogarnięcia. Tyle na teraz, idziemy zwiedzać.
No i my tutaj półtora godzinki spędziliśmy, jeden procent uciekło z baterii na Sentry Mode. Jedziemy w stronę San Marino. Do San Marino dzisiaj nie dojedziemy, bo bylibyśmy tam o dwudziestej trzeciej, ja tak długo mi się jechać nie chce. Także pewnie na Superchargerze jak się zatrzymamy, to tam się będę ładował i wtedy poszukam jakiegoś noclegu. Gdzieś podejrzewam, że w okolicach Padwy będziemy dzisiaj nocować i tak się nasz dzisiejszy dzień zakończy. Także to właściwie będzie nasze dzisiaj drugie, no a jak to liczy trzecie ładowanie, ale jedno na zamku to było przy okazji. Także tak to wygląda i ruszamy dalej i kończymy nasz trzeci dzień Eurotrip. I na jednym procencie sobie dojechaliśmy. Tesla chciał, żebym się ładował wcześniej, ale ja uporczywie jechałem dalej, tak żeby dojechać jak naj-, najniższym S O H, żeby szybko ładować. I do San Marino zostały nam trzy godziny i dwieście osiemdziesiąt sześć kilometrów, więc już dzisiaj tego nie przejedziemy. Mamy sześćdziesiąt siedem procent doładować, by jutro dojechać do San Marino. I co? Nasz Eurotrip to już tysiąc trzysta osiemdziesiąt dziewięć kilometrów plus trzysta, niecałe, więc jakieś tysiąc sześćset kilometrów już zrobiliśmy. I takie są parametry. siedemnaście i jeden średnie zużycie energii na całej trasie. Obecna trasa to siedemnaście kilowatogodzin, a od ładowania szesnaście cztery i dwieście siedemdziesiąt osiem przejechanych kilometrów, a ładowałem do siedemdziesięciu procent ostatnio. No i auto też trochę stało w Miramare i stało też na zamku i przy jaskini, więc tam też trochę tej energii zużyło. Także jeszcze szukam teraz po podłączeniu auta noclegu. Jedziemy na nocleg i dzisiaj kończymy. I dwa procent podłączyłem na V dwa, nie zauważyłem, że jest też V trzy obok, więc podłączyłem pod V trzy i zobaczmy, jaką maksymalną prędkość ładowania osiągniemy przy tak niskiej baterii. No, czy będzie dwieście? sto dziewięćdziesiąt sześć i chyba więcej już nie pokażę. Także to nie V cztery i już nie jeden procent baterii. Niestety krzywa ładowania Tesli wygląda tak, że te dwieście pięćdziesiąt to jest raptem przez parę procent na samym początku i to tylko przy niskim S O H, a później już niestety spada. No jak widzimy sto dziewięćdziesiąt siedem i chyba więcej już nie będzie. Także tak to wygląda. Tutaj się ładujemy i potem ruszamy dalej w drogę. No my już w hotelu. O dwudziestej pierwszej dwadzieścia dojechaliśmy, pięćdziesiąt dziewięć procent dowieźliśmy. Tutaj no jest już ciemno, więc nie widać, ale tu jest Adriatyk, a tam gdzie te światła mamy Wenecję. W Wenecji już kiedyś byłem, więc nie jedziemy. Jutro wyruszamy do San Marino i planujemy sobie pozwiedzać San Marino i na spokojnie po południu pojechać sobie gdzieś tam w stronę Toskanii, gdzieś tam sobie wcześniej znaleźć hotel, żeby jutro już trochę spokojniej, bo dzisiaj dzień był bardzo intensywny. Zwiedziliśmy jezioro Bled i zamek Bled. Zwiedziliśmy jedyny na świecie zamek w skale, zwiedziliśmy największą jaskinię w Europie i zwiedziliśmy zamek we Włoszech Miramare i dojechaliśmy sobie tutaj do Giorgio. Mamy jutro jakieś dwie i pół, trzy godzinki do San Marino. Także ja już na dzisiaj kończę dzień trzeci naszej podróży po Europie. I to tyle. Cześć, do zobaczenia w dniu czwartym.